Witam. Tak jak wczoraj pokazałem, moneta kolekcjonerska PRL z wizerunkiem Paderewskiego. Co z nią takiego dziwnego? Były tutaj głosy, że za gruba, za duża, za mała, za ciężka może. Zaraz zważymy również. No otóż chodzi o to, że strona z orłem wygląda jak wybita stemplem zwykłym, aczkolwiek świeżym, a nie lustrzanym, tak jak to powinno być. Oczywiście strona z wizerunkiem Paderewskiego wybita stemplem lustrzanym, co dokładnie widać. To już ustalone. Wczoraj pokazałem zdjęcia, pokazałem tą monetę na nagraniu. Dzisiaj porównam ją z drugą taką samą monetą. Proszę, ta sama moneta, stempel lustrzany, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, co chyba widać. Tak, tutaj ładnie teraz widać. Bez wątpienia stempel lustrzany. No i zaczniemy może od grubości. Grubość ustawię to sobie równo. Niczym się nie wyróżnia. Są identyczne. Wielkość krążka identyczna. Może jeszcze raz przełożę grubość w ten sposób. Także tutaj parametry się zgadzają. Jeszcze zostanie na tę monetę zważyć. Teraz chyba widać. Moneta, gdzie lusterko widać z obu stron. 16,91, czyli ciut więcej od katalogu. Ciut, ciut więcej. Jeszcze raz starujemy. No, tu prawie katalog. Ta moneta ciut poniżej wagi katalogowej, ale też nieznacznie. Proszę, jeszcze jeden pomiar. Myślę, że to wszystko widać.
No i ponawiam moje pytanie, co takiego z tą monetą się wydarzyło, że wygląda tak, a nie inaczej. No oczywiście próbę magnesem robiłem, według mnie srebro, według mnie moneta oryginalna, ale chętnie posłucham Państwa opinii. Dziękuję i zapraszam na moje grupy internetowe, facebookowe, na mój kanał na YouTubie, do mojego sklepu stacjonarnego. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia.